Otworzyć zatrzask pokrywy drukarki, odchylić ją i zdjąć. Otworzyć dźwignię docisku głowicy termicznej. Wyjąć szpulkę zwijającą z mechanizmu. Zamknąć dźwignię docisku głowicy termicznej. Założyć nową rolkę papieru do rozwijacza. Początek taśmy papierowej przesunąć przez czujnik końca papieru, wprowadzić do szczeliny mechanizmu drukującego i nacisnąć klawisz wysuw papieru. Zamknąć pokrywę. Podnieść dźwignię odsuwającą głowicę termiczną od papieru. Wyjąć szpulkę z rozwijacza i oderwać pozostałą część papieru. Wyjąć szpulkę z rolki kopii. Wysunąć ręcznie resztkę papieru z mechanizmu. Opuścić dźwignię docisku głowicy termicznej. Początek taśmy papierowej wprowadzić do szczeliny mechanizmu drukującego i nacisnąć Shift plus wysuw papieru. Założyć pustą szpulkę do zwijacza. Podnieść dźwignię docisku głowicy termicznej. Wysunąć z drukarki papier, zagiąć i podwójnie złożyć. Wsunąć do szczeliny szpulki. Opuścić dźwignię docisku głowicy termicznej. Nawinąć na niej kilka zwojów w celu sprawdzenia poprawności zwijania, naciskając Shift plus wysuw papieru. Zamknąć pokrywę.